Wojewoda warmińsko-mazurski Artur Chojecki odwiedził Nidzicę. Władze województwa promują w naszym regionie rządowy program pod nazwą Nowa Piątka, a Nidzica była pierwszym miastem, do którego przyjechali. Oprócz socjalnych deklaracji wojewoda zapewnił, że nie zabraknie też pieniędzy na przykład na remonty ulic. Starosta nidzicki nie kryje zadowolenia z możliwości pozyskania dodatkowych środków na poprawę jakości powiatowych dróg.
Na dokumentacje, które mamy w tej chwili już gotowe, będziemy składać wnioski o dofinansowanie czy to przebudowy dróg, czy remontów. Natomiast na początku kadencji między samorządami, czyli gminami wchodzącymi w skład powiatu, a przede wszystkim z ich włodarzami było uzgodnienie dżentelmeńskie, że nic nie będzie się działo na ich terenie bez ich zgody czy wiedzy. Także współpraca w tym temacie jest. Realizujemy środki zaakceptowane przez naszych włodarzy i będziemy przygotowywać się teraz do opracowania kolejnych projektów i będziemy w przyszłości również składać te projekty do Funduszu Dróg Samorządowych. Największa inwestycja, która będzie realizowana w tym roku, czyli czy rozpoczniemy realizację w tym roku, to będzie przebudowa ulicy Kościuszki, której wartość kosztorysowa to około 20 milionów złotych. Natomiast żebyśmy rozpoczęli przebudowę tej drogi, Polskie Wody muszą wykonać inwestycję przebudowy rurociągu R2, który przed podjezdnią przechodzi, a jest to też koszt około 7,5 miliona złotych.
Potrzeb sporo, własnych finansowych możliwości niewiele. Fundusze rządowe i unijne to niestety jedyna szansa na poprawę jakości dróg, nie tylko w powiecie nidzickim.